Ostatni raz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Telewizja Lego przedstawia Podróż Hanover'a. Jak już to wiemy, niestrudzony Hanover ruszył wielką podróż i nigdy nie wrócił. Niby jest tchórzem, niby zdradził swojego pana, a pokonał kogoś silnego. Jakim był to niebieski gracz? Zawsze marzy, by być tym elitarnym, najlepszym arystokratą. Chciał zastąpić lodowego cesarza. Niestety stracił nawet jego hełm w walce ostatecznej. Był tchórzem, a mógł skończyć swe życie, lecz jednak wybrał tułaczkę po świecie. Gdyby tego było mało, nie sam poszedł na drogę wstydu. Zabrał bohatera, kobietę koń oraz swoją prawą rękę ducha. Teraz zmierza do najwyższego arystokraty, prosić go o szansę na wstąpienie w tą drogę, w drogę świetności. Zmierza do Arena City, lecz nie wie, jak tam dojechać. Dojechać? Podejść może raczej. W końcu jedzie na czymś. Jedzie na kobiecie koń, bo ją zaklął tak, że nie może z niej wstać. Teraz jadą, jadą dalej. Lecz co to będzie? Co to będzie? Droga nieznana. Trzeba kogoś spytać o drogę. W końcu zatrzymali się. Zobaczyli kogoś. Kogoś, kto rozdawał pamiątki. Chyba wiedział, gdzie jest Arena City. Ej, przepraszam! O, dzień dobry. Ach, czy wie pan, jak dojadę? <laughs> Jak dojadę? Zna pan naszą aplikację? Co? Nie, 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 nie. Pytam się, jak dojadę. Ale czym pan dojedzie? Autem, rowerem? Moim koniem. Mam zadzwonić na poli... Nie, idioto! Jak? Dobra. Jak dojdę? Gdzie pan doj... Właśnie o to chcę zapytać. Jak dojdę do Arena City? Arena City, ale po co? Zadaję pytania, a pan wygląda na kumatego, więc może mi, mi pan łaskawie odpowie. No cóż, dobrze. Ym, w prawo, w lewo, prosto, prawo, skręt prawo, osiemdziesiąt stopni, w lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, cofnąć się na chwilę, lewo, prawo, kupić wodę, prawo, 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 lewo, lewo, prosto, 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 prawo, lewo, prosto, co, co, co? Weź mi to rozpisz. Nie. Hmm, mam pomysł. O, mój kompan przejmie twoją wiedzę, by cały czas nie nawigował. Co ty na to? Dobry deal, co nie? Eee, ta ogień. K? Kto to? Eee, ninja i ogień. K? Kto?
Akurat przechodziłem. Prowadzę biuro promocji turystyki. Ale gdy widzę takich łotrów jak wy, którzy terroryzują biednego, biednego sprzedawcę wody, nie daje mi to spokoju. A, spadaj stąd, bo cię zabijemy. Tak, zabić to tylko chyba potrafisz mówić. Draniu! Duch! Łap go! Oczywiście, panie. A, eee, eee. Opanowałem połowę jego umiejętności, w zamian dałem mu połowę moich. Jego umiejętności to chyba tylko droga, ale chociaż po jego śmierci wrócą do mnie. Kto powiedział, że go zabiję? Ha! Klonacja. Ach, draniu! Odepchnięcie! A? Duchu, zabiję go i zyskaj większość umiejętności, dobrze? Oczywiście. Zabić bezbronnego cywila? Nie na mojej zmianie, ha! Nie ujdzie wam to płazem. A, duchu! Oczywiście. Co jest? Co się... Co się dzieje? E? Duchu, to twoja sprawka? Bynajmniej, to nie ja. To co to było? Boję się. Milcz, babo! Jesteście cholernymi głupcami. Nienawidzę takich jak wy. Zakończy się to. Zakończy się to! Kto to jest? <laughs> On nadchodzi. Ten pan nadchodzi. Zakończy się ta durna zabawa. Wszystko pójdzie z dymem. Cały świat. T V L Uniwersum. Wszystko. Wszystko. Słuchaj. Jesteś nędznym tchórzem idiotą. Ty jego podwładnym, silniejszym. Odejdź od niego. Przyłącz się do mnie. Duchu. Nie, nie odejdę, panie. A dobra, a ty? A ty się wydajesz dobrym bohaterem. Cóż no. Cóż no. A! E, duchu, gdzie jesteśmy? Wygląda na to, panie, że... Co jest? Co jest? Ach! Walcz z tym, walcz z tym! Witamy w Arena City!